Siema, wyszedłem sobie zrobić moje poranne cardio, pobiegać. Patrzcie, jak jest pięknie. I chciałem nagrać taki właśnie szybki filmik, żeby wam coś powiedzieć, bo będę robił na sobie taki dwumiesięczny eksperyment. Bo wiecie, że ja zawsze mówię, że ja najlepsze efekty miałem, jak faktycznie robiłem dużą ilość powtórzeń, większą ilość serii i jak dochodzę do takiego stresu metabolicznego, gdzie faktycznie mam pompę na mięśniach i czuję to palenie i że ciało to jest tak naprawdę maszyna do adaptacji i że lubi częste powtarzanie. I zawsze mówię, że nie tak łatwo wcale jest się przetrenować. I trafiłem ostatnio na takiego gościa, który się nazywa Megan, czy Megan. On jest ze Stanów Zjednoczonych i to, to są filmiki sprzed dwunastu trzynastu lat. On już dwanaście trzynaście lat temu twierdził, że to nieprogresywne przeładowanie jest tym głównym czynnikiem do wzrostu masy mięśniowej, ale że to jest objętość, że objętość jest głównym jakby driverem do hipertrofii, do wzrostu masy mięśniowej. I że ciężar, jaki zakładasz, nie ma tak naprawdę większego znaczenia, tak długo jak jest on wystarczająco wymagający, żeby się zmieścić gdzieś tam między tym piętnastym a między zakresem tam piętnaście a trzydzieści powtórzeń, że musi on być wymagający, żeby wygenerować stres metaboliczny, żeby wygenerować właśnie pompę, wygenerować aktywację włókien szybkokurczliwych, ale on nie ma większego znaczenia i że siła nie jest powodem, dla którego mięśnie rosną, tylko objętość. A siła jest jakby produktem ubocznym dla większej objętości twojego mięśnia, bo jeżeli mięsień jest większy, no to ma też automatycznie większą powierzchnię do zbierania siły, no i może wygenerować więcej siły, a siła sama w sobie jest jakby osobnym czynnikiem, który w dużej mierze jest generowany przez twoje połączenie mózgu i umiejętność twojego mózgu do aktywacji tego mięśnia w najbardziej efektywny możliwy sposób. No i ten sam gość wymyślił, czy wymyślił, czy po prostu opracował taką metodę, która się nazywa Nucleus Overload. I tak po prostu założenie tej metody jest takie, że trenujesz jakiś mięsień, czy jakąś daną grupę mięśni codziennie przez trzydzieści dni właśnie taką bardzo wysoką objętością, dużo serii, dużo powtórzeń, z nie takim dużym ciężarem, bo jeżeli bierzesz duży ciężar, to też powodujesz duże obrażenia na mięśniach i mocno obciążasz układ nerwowy, więc nie byłbyś w stanie tego powtarzać przez trzydzieści dni non-stop, więc dlatego bierzemy mniejszy ciężar, robimy więcej serii, więcej powtórzeń, bo wtedy to pozwala nam się regenerować wystarczająco szybko. I po tych trzydziestu dniach robisz przerwę na siedem dni, odpoczywasz kompletnie, żeby pozwolić mięśniowi się zregenerować tak w pełni, układowi nerwowemu zregenerować się tak w pełni i żeby mięsień stał się znowu bardzo wrażliwy na trening. I w wyniku tego procesu Jest coś takiego jak komórka satelitarna twojego mięśnia i jest pewien jakby sufit tego, ile, ile mięśnia taka jedna komórka z jednym jądrem czy coś takiego jest w stanie kontrolować. I jak przekroczysz ten pewien limit, to z tej komórki satelitarnej musi do-, zostać dodany nuclei, jądro. Jak zwał, tak zwał. Nie do końca jakby, nie do końca rozumiem tą całą biologiczną jakby <laughs> część i te reakcje chemiczne. W każdym razie point jest taki, że ta komórka satelitarna jest aktywowana w wyniku właśnie takiego bardzo częstego aktywowania właśnie tego stresu metabolicznego, wysokiej ilości powtórzeń i, i pompy. I to powoduje, że dodaje się jądro do twojej komórki mięśniowej i ona teraz ma znacznie większy potencjał na wzrost, może rosnąć szybciej, tak jak na przykład byś zaczynał trenować. I też później, gdybyś przestał trenować i wrócisz do treningu, to ten mięsień też będzie w stanie rosnąć później o wiele szybciej. Nie wiem, czy tak do końca dobrze Wam to jestem w stanie <laughs> wytłumaczyć, ale no chodzi o to, że właśnie trening taki na wysokiej ilości powtórzeń pod pompę z mniejszym ciężarem ma trzy razy większą aktywację tych komórek satelitarnych niż dźwiganie ciężkich ciężarów w niskiej ilości powtórzeń z dużym jakby obciążeniem, dużym obciążeniem układu nerwowego. I też jeżeli trenujesz i właśnie aktywujesz te włókna szybkokurczliwe, wła-, jakby aktywujesz ten stres metaboliczny, dochodzisz do tego czynnika stresu metabolicznego, to obniżasz sobie poziom miostatyny w swoim organizmie, czyli takiego białka, które hamuje maksymalny wzrost twoich mięśni. I im częściej, im częściej trenujesz, tak, im większą masz częstotliwość treningu, a właśnie dzięki tej metodzie możesz trenować częściej, bo nawet trzy, cztery, pięć, sześć razy w tygodniu i tak dalej, to częściej obniżasz sobie ten poziom miostatyny i twoje mięśnie są w stanie rosnąć więcej. Na tej zasadzie działają też sterydy. Jak przyjmujesz sterydy, no to twoja miostatyna jest obniżona i przez to właśnie jak ktoś jest na sterydach, no to może trenować dany mięsień raz w tygodniu takim bro splitem i tak i tak jest w stanie budować mięśnie, bo po prostu ten poziom miostatyny jest u niego sztucznie przez cały tydzień obniżony, więc nie musi tak często powtarzać tego sygnału jak osoba naturalna. Jak widzicie, ja mam tutaj notatki, żeby nic wam nie, nie powiedzieć nie tak i, i nie zapomnieć. I ten gościu, ten Migan, on to zaobserwował na takich przykładach jak właśnie rybacy w Afryce, gdzie oni przez, cał-, przez cały dzień codziennie pracują na wodzie i tam dźwigają te jakieś wiadra z wodą, z rybami, sieci i tak dalej. I oni mają ogromne mięśnie, ale nie dlatego, że oni trenują na bardzo dużych ciężarach, tylko trenują bardzo często i przez bardzo długi czas. Jest bardzo długi czas pod napięciem. Inny taki przykład To na przykład była taka grupa lwów, która utknęła na jakiejś wyspie i te lwy były zmuszone do codziennego pływania i do codziennego polowania na te same jakby stado bydła, czy ten sam rodzaj bydła, bo nie mogły się wydostać z tej wyspy i cały czas ich mięśnie były pod napięciem, bo albo musiały polować, albo musiały pływać, czego lwy zazwyczaj nie muszą robić. I do tej pory to są najbardziej rozwinięte mięśniowo lwy, jakie zarejestrowano w historii. Inny przykład to na przykład gimnastycy. Gimnastycy nie trenują pod one rep maxy, pod bardzo duże ciężary, oni trenują bardzo często, bardzo dużo i powtarzają te same elementy, te same rzeczy na okrągło. Robią dipy, robią podciągania, robią różne te elementy gimnastyczne, ale oni nie trenują <laughs> do upadku, tylko trenują bardzo często, bardzo dużo. No, albo na przykład baleriny, które tańczą balet, mają ogromne łydki, bo nie trenują tych łydek pod ciężarem na maszynie Smitha. Znaczy być może też, ale po prostu bardzo często to powtarzają. Na przykład, co jest jeszcze takiego? Bokserzy. Bokserzy mają bardzo takie kuliste, okrągłe barki. Nie dlatego, że robią jakieś heavy, super wyciskanie cały czas, a już mnie ręka boli, ale dlatego, że po prostu non-stop wyprowadzają ciosy dwadzieścia cztery na siedem, trenują bardzo często, bardzo dużo w tygodniu. Jeszcze jakiś przykład miałem. No ja po sobie widzę, że ja nigdy nie trenowałem pod siłę tak naprawdę. Zawsze trenowałem na trochę większej ilości powtórzeń i mam znacznie większą klatkę i znacznie większe mięśnie niż chłopaki, którzy trenują teraz pod siłę od samego początku. Oni dźwigają więcej ode mnie, ale mają mniejsze mięśnie. I tak samo też ci oldschoolowi bodybuilderzy jak Arnold, czy tam jakieś, nie pamiętam, Columbo, no i inne te takie bardzo znane imiona w tym świecie bodybuildingu, tej golden ery, to oni nie trenowali pod niskie powtórzenia, pod zwiększanie powtórzeń, znaczy zwiększanie ciężaru na każdym treningu. Arnold był znany z tego, patrzcie, jak jest pięknie nad tym strumykiem. Arnold był znany z tego, że trenował pod pompę. No i też to jest poparte badaniami, to nie jest tak, że to jest tylko taki bro science, aczkolwiek bro science myślę, że może mieć więcej sensu niż nie bro science, ale robili badania na przykład na ptakach, gdzie doczepili ptak, ptakom, ptakowi ciężar i ten ptak musiał z takim zwiększonym obciążeniem latać. No i on jakby ten ptak nie trenował do upadku, on po prostu z bardzo małym dodatko-, dodatkowym obciążeniem trenował bardzo często, bo cały czas macha skrzydłami w ciągu dnia i zarejestrowali największy wzrost tkanki mięśniowej u tego ptaka kiedykolwiek. Albo na szczurach, gdzie uszkodzili szczurom jedną nogę, żeby druga musiała robić więcej pracy, no i ta druga noga też znacznie bardziej przyrosła, przez to, że bardzo często musi powtarzać ten sygnał. Także ja wchodzę w taki dwumiesięczny eksperyment, gdzie chcę po prostu znacznie zwiększyć moją częstotliwość treningu i intensywność treningu pod względem takim, że będę bardziej skupiał się na większej ilości serii, większej ilości powtórzeń i bardziej chcę dochodzić do pompy Jeszcze bardziej niż do tej pory robiłem. Oczywiście nadal będę starał się stawać silniejszym, ale bardziej jako właśnie taki produkt uboczny tego, że będę stawał się większy, a głównym celem nie będzie zwiększanie ilości powtórzenia z każdego treningu na trening, tylko głównym celem będzie uzyskanie stresu metabolicznego, takiego naprawdę intensywnego na każdym treningu. No i nie będę robił tego samego sześć dni w tygodniu, tylko będę robił dwa treningi nóg w tygodniu i cztery dni w tygodniu górę, bo chcę na górze się głównie skupić, żeby moja góra stała się silniejsza, bo jest troszkę bardziej underdeveloped. No, także zrobiłem sobie zdjęcia. One były robione tam dwudziestego chyba drugiego, dwudziestego trzeciego. Jest teraz październik. Tak naprawdę no, zacząłem trenować w ten sposób od tygodnia czasu. Także mina, mija pierwszy tydzień, no ale będę robił przez dwa miesiące, także pod koniec grudnia zobaczymy, jakie będą z tego efekty. No bo być może zapoczątkujemy jakiś nowy trend, gdzie udowodnimy, że to nie progresywne przeładowanie i dokładanie ciężaru jest celem jakby i głównym czynnikiem do tego, żeby zbudować większą po prostu masę mięśniową. Nie mówię tu o sile, bo siła rzeczywiście jakby będzie rosła bardziej, jeżeli trenujesz w niższych zakresach powtórzeń i skupiasz się na tej właśnie mózgowej, neurologicznej adaptacji, żeby twój mózg lepiej łączył się z tymi mięśniami. Ale być może, żeby zbudować większą ilość masy mięśniowej, no to właśnie trzeba się skupiać, tak jak Arnold mówił, na pompie. No i że właśnie, żeby budować mięśnie, to być może częstotliwość ma większe znaczenie niż intensywność z ciężarem i po prostu powtarzanie tego samego bodźca, o ile on jest po prostu wystarczająco intensywny, żeby wygenerować ten stres. To jest to, na czym powinniśmy się skupiać i jest nam tak naprawdę wciskany kit <laughs> przez cały, przez cały system fitnessowy, no bo oni też na tym mogą więcej zarobić, jak mniej ludzi ma takie efekty, jakie by chciało mieć, bo myśli, że trzeba trenować tylko trzy serie, bo jak zrobisz więcej niż trzy serie, to się przetrenujesz i tylko trzy razy w tygodniu, bo się nie zregenerujesz. Podczas gdy osoby, które rosną najwięcej, rosną najszybciej, trenują bardzo dużą <laughs> liczbą powtórzeń, bardzo dużą ilością serii i są w stanie się z tego zregenerować zupełnie naturalnie. Ja nic nie biorę, jestem w stu procentach naturalny, także na mnie eksperyment będzie wiarygodny, czy, czy rzeczywiście to działa, czy nie. Także zobaczymy się pod koniec grudnia, zobaczymy, ile urosnę w mięśnie i też ile urośnie kanał na YouTubie, bo ostatnio przybyło już Was ponad czterysta osób w tym miesiącu, także zaczęliśmy znacznie szybciej rosnąć niż do tej pory to się działo. Także dzięki Wam za oglądanie. Nie wiem, ile osób <laughs> wysłucha tego filmiku do końca, ile osób na tyle jest zainteresowanych moim gadaniem na temat jakiegoś eksperymentu, który na sobie robię. Ale jak jesteś tutaj, to dzięki Ci wielkie za oglądanie. Możesz mi dać znać w komentarzu, co o tym, co o tym sądzisz. Napisz, jakie Ty masz doświadczenia, jakie są Twoje przemyślenia. I no, i widzimy się w kolejnych już takich zazwyczajowych filmach. Na razie.